Następna część z cyklu Żarty o Związku Radzieckim. Dwóch chłopów pije, starszy i młodszy. Wypili tam kielich, kielich, litr się skończył. Mówi: chuj. Wicia, młodszy, starszy do młodszego. Wicia, bierz, pobiegnij do tego starego z sianokosu, on bimber pędzi. Weź u niego. On mówi: dobrze, pobiegnę. Pobiegł, wraca po 20 minutach i mówi tak: nie ma u niego ni chuja. Andrzej Fiodorowicz, czyli starszy, mówi tak: ciebie, kurwa, i was wszystkich młodych to trzeba uczyć. Nic nie umiecie. Chodź ze mną, Wicia, zaraz ci pokażę, jak to się robi. Idą do tego starego. Mówi: dzień dobry, towarzyszu. Ten mówi: dzień dobry, synki. Mówi, Andrzej Fiodorowicz mówi tak: my jesteśmy tutaj od przedstawicielstwa Związku Radzieckiego. I widzę, towarzyszu, że macie stary dom. No, a dziadek mówi: oj, stary, stary. Zapisz, Wicia. Nowy dom od Związku Radzieckiego. Widzę jeszcze, że macie płot stary. Dziadek mówi: oj, stary, stary. Wicia, zapisz. Nowy dom od partii Związku Radzieckiego. I płot i dodatego. Widzę jeszcze, że macie żonę starą. Oj, starą, starą. Wicia, zapisz. Nową żonę od partii Związku Radzieckiego. Dziadek do nich wtedy mówi: oj, chłopaki, ile lat na was czekałem. Chodźcie. Zaprowadził ich do domu. Tam nalewa im, wypili już 2-3 litry. Zostało, co się zostało tam 4 litry z tego samogonu wzięli sobie, zabierają. Jak już tak wychodzą, żegnają się z tym dziadkiem, Andrzej Fiodorowicz przy drzwiach jeszcze pyta: a u was, towarzyszu, chuj jest stary? O, dziadek mówi: oj, stary, stary. Wicie, zapisz. Chuj jemu od partii Związku Radzieckiego.